Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Witajcie kochani, tu Natural Fit Passion. Dzisiaj super intensywny trening ze skakanką. Serdecznie zapraszam Was. Mamy 12 minut pracy, 30 sekund przerwy, minuta intensywnej pracy na skakance. Serdecznie polecam dla wszystkich, którzy mają zdrowe kolana, zdrowe stawy skokowe. Także zapraszam do treningu, odpalam stoper i zaczynamy. 5, 4, 3, 2, 1 i zaczynamy zwykłe skoki na razie. Minutkę czasu. Kto nie może, wolniej, tak? Już dawno miałam zamiar nagrać Wam ten trening. Tak się cieszę, że możemy go razem zrobić. Ja sobie często wykonuję te treningi. Nawet dochodzę do 20 minut skakania na skakance. Niesamowicie modeluje łydki i całe ciało. Jeszcze 20 sekund. Teraz będziemy mieli fazę regulacji oddechu przez pierwsze dwie, trzy serie, ale za chwileczkę się uspokoi. Ok, 30 sekund przerwy. Zauważycie z ćwiczenia na ćwiczenie, że te zmęczenie będzie się nagromadzać, ale ważne jest to, żeby robić do momentu, kiedy czujemy się zmęczeni tak na 80%. Jeszcze ewentualnie można tą wytrzymałość przytrzymać, czyli dalej, dalej trenować, trenować, natomiast już jak zmęczenie już jest takie, powiem, konkretne, no to wtedy opuszczamy. I teraz skoki. Robimy skoki bokserskie, tak? Jedna noga w przód i skaczemy do przodu, do tyłu. 30 sekund jedna noga, 30 sekund druga. Jeszcze 8 sekund. I druga noga, czyli prawa noga w przód, lewa w tyle i skaczemy do przodu, do tyłu.
Jest skucha. Dlaczego nie mam związanych włosów? Bo i tak wszystkie gumki mi spadają, więc wolę mieć rozpuszczone na moment ćwiczeń. Następne ćwiczenie, minutka pracy. W ten sposób, hop, hop, skoki do przodu. Hop, hop, ok. 10 sekund. Zaczynamy. Dajcie sobie szansę na tej skakance. Już wejdziecie w rytm, to będziecie mogli więcej się nauczyć. Uwaga! I zaczynamy. Hop. O, skucha. To nic. Dalej lecimy, lecimy. Hop, hop, hop. Super. Trzymaj tempo. O, nic się nie stało, lecimy dalej. Trzeba też dobrać długość skakanki do swojego wzrostu. 20 sekund. Trzymaj się. Super. Chwilkę oddechu. Mam nadzieję, że się trzymasz. 8 sekund. I teraz skoki do boku. Hop. Czyli przekręcamy raz na jedną, raz na drugą stronę. Zobaczymy, czy nam się uda. Czyli na mięśnie skośne. Ćwiczenie koordynacyjne również. Musimy się chwilkę pomyśleć. Skoordynować ręce z nogami.
Super. O, już się zaczyna nagromadzać trening, także chwilkę normalnej pracy, a później już przechodzimy do interwału. Czyli 10 sekund przyspieszenia i 10 sekund wolniejszy. Uwaga, lecimy. Dajemy. To już gorąco. Okej, super. Teraz skoki. A, miały być interwały, dobra. Lecimy interwały. Później zmienimy troszkę ćwiczenie. Długo wdychamy powietrze. I tak, 10 sekund spokojne. I przyspieszamy. Spokojne. I kolana wysoko. Super, spokojnie. Kurde. Okej.
Łapiemy oddech, mam nadzieję, że się trzymasz. Zostań ze mną, zobacz, sprawdź w tym treningu i daj znać, jak było. Dobra. Teraz ta seria będzie mocno intensywna, także minuta pracy, dosyć szybkie tempo. Uwaga, start. Lecimy. Ale temperatura ciała rośnie. 26 sekund jeszcze. Super, zostań, zostań ze mną. Dobrze. I chwileczkę potem różne wersje skoków, które zaraz przedstawię. Jak tam się czujesz? Czuć, nie? Fajnie. I tutaj spokojnie zaczynamy. I różne warianty. Hop, hop, skoki, delikatnie. 4 skoki na jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, cztery, raz, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, trzy, cztery, raz, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, cztery, raz, cztery, trzy, cztery. I spokojnie. Z nogi na nogę przeskakujemy. Brawo! Jeszcze już niedużo zostało. Jeszcze troszeczkę.
Także bądź ze mną. Teraz też sobie zrobimy następne warianty skoków. Przód, w tył, do boku. Zaraz zobaczysz. I hop, spokojnie. I teraz do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Hop, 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 hop. I znów nogi, hop. Zmiana, widzisz? Noga lewa do przodu, lekkie skoki. I zmiana. I podkręć tempo. Jeszcze chwilę. Super. Następna seria będą to skoki ze zwróceniem uwagi na podnoszenie kolan do góry. Czyli skoki w ten sposób. Już niedużo zostało. Dasz radę. I lecimy. Raz, raz. Możesz troszkę zwolnić, jak możesz wytrzymać. Spokojnie, widzisz? Rozkręć skakankę w zakresie swoich możliwości. O! Jeszcze trochę. Już widzicie, już jest wchodzi zmęczenie, musimy skoordynować. Brawo. O, jeszcze mało, już bodajże 3 serie zostały.
Teraz uspokoimy organizm. Chwilę kroków, zwolnionych ruchów. Z nogi na nogę sobie przeskakujemy. Hop, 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 hop. I teraz prowadzimy do boku. Hop. Super. I powolutku. Wszystko, kochani, idzie na żywo. Nic nie sklejane, tak jak jest, tak jak wyszło, tak leci na kanał. Także jeszcze dwie serie. Podkręcony metabolizm, ciepłota ciała zwiększona, praca mięśni, praca szczególnie partii dolnej. I lecimy. Tutaj sobie średnie tempo. I uwaga, uwaga, hop, skipy. Dajesz, dajesz. Nic się nie stało, lecimy dalej. I 4 na jedną nogę, 4 na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, trzy, dwa, cztery, raz, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i uspokojenie. O! Jeszcze raz. Brawo! Skończyliśmy trening, czyli 12 minut skakania na skakance. Jeszcze zróbmy chwilkę, poskaczmy na rozluźnienie mięśni, Dla uspokojenia organizmu powolutku rozskaczmy. Już też odczuwam zmęczenie, tylko już ciężko skombinować. Ale treningi na skakance są super. Jeśli ktoś ma mocne stawy, polecam. Idealny trening, szybki, intensywny, faktycznie wiele możliwości polepszenia się. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję do zobaczenia na naszym kanale, abyście mogli korzystać z porad, korzystać ze zdrowotnych porad, korzystać z szeregu możliwości, jakie oferujemy i mam nadzieję do zobaczenia na następnym treningu. Potem zalecamy stretching, także możecie też znaleźć na kanale fragmenty dotyczące stretchingu. Pozdrawiam serdecznie, Natural Fit Passion.